Katarzyna Magiera, witam Państwa i zapraszam na wiadomości telewizji Imperium Gliwice. Dziś w programie. W sobotę w Palmiarni grupa fotograficzna Aczkolwiek portretowała Gliwiczan. To kolejna odsłona akcji.
Żeby rzeczywiście realizować ten portret Gliwiczan, czyli portretować tych mieszkańców Gliwic, ludzi związanych z Gliwicami w kontekście miejsca.
Według ekspertów z korkowo.pl po naszym mieście jeździ się nie najgorzej, czyli 40 km na godzinę i to w godzinach szczytu. Gliwicki magistrat poszukuje stażystów. Warunek konieczny – chęci.
Szukamy absolwentów lub studentów ostatnich lat studiów określonych kierunków.
Gliwickie diabełki, czyli fauny tańczące przed Urzędem Miasta, dostały dzisiaj skrzydeł. To kolejna metamorfoza, tym razem z okazji 1 kwietnia. A jak obchodzą go gliwiczanie?
Koledze powiedziałem, że mu motor zwinęli, a żeśmy go przestawili.
Dobry żart prymaprysowy, pączki nadziewane majonezem.
Zjadłem pączka z majonezem wypełnionym.
Znajoma zadzwoniła do mnie, że wygrała w totolotka, ja dałam się nabrać.
Myślę nad czymś oryginalnym, ale jeszcze nie zdążyłam wymyśleć.
Jeszcze nie, w ogóle jeszcze my tam się szykujemy jakoś, ale to dopiero się rozkręci w dniu jakoś.
Masz zamiar? Swojej siostrze na przykład?
Ja nie.
Dlaczego?
Bo nie mam pomysłu.
Nie, miałyśmy w planach wcześniej już, chyba rok temu, nie przyjść po prostu na uczelnię, ale mieliśmy oddanie i oczywiście parę osób się na to nie zgodziło i tak jakoś nie wypaliło.
Znaczy no, jeszcze nie zdążyłam nikomu zrobić żadnego kawału.
No nabrał, ale to tak w domu, że tam ktoś czeka, nie? Że mam spojrzeć, że mam wyjść z domu, że tam ktoś czeka.
Można też kanara nabrać, że się nie ma biletu, albo kanara może nabrać bilet, raczej pasażerów, że sprawdza bilet, a nie sprawdza.
Kolega nie zdał dzisiaj podobno.
Ale to jest dowcip, mam nadzieję.
Na serio, bym dzisiaj na poprawie nie zdał. Tak twierdzi przynajmniej. A jutro się dowiemy, czy jaka jest prawda.
Powiem mojemu chłopakowi, że jestem w ciąży i potem to odwołam.
No tak, jak rodzice przychodzą, mówią, że jesteś adoptowana, a później cię w jajo kręcą.
Masz plamy, stary.
To był niezapomniany weekend. Niezapomniany, bo zdjęcia, które zrobiła gliwiczanom grupa fotograficzna Aczkolwiek, mają być pamiątką dla pokoleń.
Sam projekt ma, powiedzmy sobie, znamiona czegoś, co można byłoby w skrócie nazwać takim lokalnym patriotyzmem, czyli coś, co jest jakby istotne. Każdy, myślę, że no powiedzmy sobie, no, może chciałby się poczuć tak tym gliwiczaninem, tak? Być zaznaczonym tak, w tym naszym projekcie.
Od 2011 roku grupie Aczkolwiek z Młodzieżowego Domu Kultury udało się zrealizować 6 dużych akcji pod hasłem Portret Gliwiczan. Sobotnia była kolejną.
Mam nadzieję, że uda nam się wpisać na kartę historii Gliwic tym materiałem W sposób znaczący jakby zaznaczyć obecność, że tak powiem, no, gliwiczan, tak? Sam dokument, myślę, że on dopiero będzie miał pewną wagę, wartość za lat 10, 20, 30. Ja osobiście chciałbym zobaczyć taki dokument z lat 70., 60. No, niestety nie było wcześniej grupy, aczkolwiek.
Namawiam młodzież i dzieci, bo oni są przyszłością w ogóle dla wszystkich, więc powinni, tym bardziej, że takie piękne miejsce, nasza palmiarnia.
Tak, namawiałam i nawet mają przyjść tutaj znajomi. Czekamy na nich, więc mamy się tutaj spotkać.
No, na pewno ciekawy pomysł. Myślę, że każdy może wyrazić jakąś swoją opinię na temat tego, czego się spodziewa w przyszłości.
Palmiarnia jest to jednak jest miejsce, które jest no, związane z Gliwicami. I takie też jest założenie naszego projektu, żeby rzeczywiście realizować ten portret gliwiczan, czyli portretować tych mieszkańców Gliwic, ludzi związanych z Gliwicami w kontekście miejsca. Miejsca, które jest ściśle związane z Gliwicami.
Co tak dokładnie nie znam wszystkich szczegółów, no ale jestem tu pierwszy raz w ogóle, no mi się wydaje, że to jest dobra rzecz, nie?
Nie lubię być przed jakimkolwiek obiektywem. Tutaj była chwila taka bez takiego jakiegoś namysłu. Syn to zaproponował.
Fotografowanie to nie jest jakaś straszna rzecz, nie? To także nie bałem się.
My też daliśmy się wciągnąć do projektu i dałam się sfotografować, a teraz muszę odpowiedzieć na kilka krótkich pytań.
A więc tak, kim pani jest? Co jest dla pani najważniejsze?
Można powiedzieć, że szczęście, jeśli to ma być jednym słowem.
Może być jednym słowem.
Dzisiaj jest 29.03.
29.
Można takie coś powtórzyć, bo jest to ciekawy pomysł, a miejsce jak najbardziej jest odpowiednie do tego typu przedsięwzięcia.
Uważam, że powinno być więcej takich akcji w Gliwicach. Naprawdę, wyciągnąć nas z domu, a nie siedzimy w tych domach albo biegamy od placu zabaw do placu zabaw z dzieckiem, a naprawdę powinno się częściej odwiedzać palmiarnię.
Może uda nam się w przeciągu 2 lat wydać finalną wersję już na papierze w formie albumowej. Zobaczymy, czy fundusze nam na to pozwolą, czy uda nam się zebrać, że tak powiem, sponsorów i ludzi, że tak powiem, dobrej woli. Na tym etapie możemy znaleźć z każdej edycji album w formie internetowej na stronie portretgliwiczan.blogspot.com.
Gliwiczanie w każdym wieku chętnie dawali się sfotografować, a ich indywidualne portrety z herbem miasta będą świetną pamiątką dla przyszłych pokoleń. Katarzyna Magiera, Telewizja Imperium Gliwice. Gliwice to jedno z nielicznych miast, po których jeździ się w dobrym tempie. Specjaliści z serwisu korkowo.pl przyjrzeli się naszym ulicom i mierzyli m.in. prędkość, z jaką poruszają się kierowcy przejeżdżający przez centrum, czy częstotliwość tworzenia się korków. Z zebranych materiałów wynika, że najwolniej jeździ się po Gliwicach w godzinach porannych, czyli do godziny 8 rano oraz między 19 a 21.
Wówczas prędkościomierze wskazują na maksymalnie 40 km na godzinę. Poza szczytem średnia prędkość wynosi już 45 km na godzinę.
Za duży ruch tu jest.
Ja jestem kierowcą od 45 lat i zawsze jak do miasta jadę, jadę autobusem.
Przez centrum jest coraz gorzej, ale bo zakorkowane wszystko, ale ogólnie no nie jest najgorzej też, tak? Wydaje mi się, że jest tak całkiem znośnie.
Coraz lepiej z powodu średnicowej drogi i autostrad, dalej do ideału nam dużo brakuje.
Bardzo dobrze, tylko żeby te remonty się skończyły.
Gliwice w porównaniu z większymi miastami okazują się sprzyjać kierowcom. Po naszym mieście jeździ się zdecydowanie lepiej niż na przykład po Krakowie czy Wrocławiu. Tak dobrze jak u nas jest już tylko w Łodzi, gdzie średnia prędkość poza szczytem jest nieznacznie większa i wynosi 46 km na godzinę. Kilkutygodniowy płatny staż i doświadczenie to główne nagrody w ogólnopolskich konkursach pod tytułem Grasz o staż oraz Kariera na start, do których po raz pierwszy włączył się gliwicki magistrat. Miejsca stażowe są dwa, jeden w dziale inwestycji i remontów, drugi w Wydziale Architektury i Budownictwa. Zadania zostały szczegółowo opisane na stronach internetowych obu konkursów. Urzędnicy nie mieli większego wpływu na ich treść.
To zadanie, które dotyczy Wydziału Architektury i Budownictwa, sprowadza się do takich trzech jakby etapów. Pierwszy etap to jest propozycja nowej aranżacji, nowego wykorzystania, rozszerzenia wykorzystania, które my planujemy domu przedpogrzebowego. Druga część to jest wskazanie na załączonym zdjęciu najbardziej charakterystycznych elementów dla danego typu, że tak powiem, architektury, stylu, w jakim wybudowany jest dany budynek, znalezienie tych najbardziej charakterystycznych elementów.
Ostatnia część zadania odnosi się stricte do Gliwic. Uczestnicy konkursu będą musieli wskazać miejsca w Gliwicach, które ich zdaniem są najciekawsze pod względem architektonicznym.
W Wydziale Inwestycji i Remontów przewidzieliśmy, że osoba, która do nas trafi, będzie miała za zadanie wykonanie takiego zestawienia i tabelarycznego, i opisowego różnego rodzaju wymagań, wskaźników, które są obowiązujące przy realizacji inwestycji boisk przyszkolnych, przy modernizacji, budowie boisk przyszkolnych wraz z całą infrastrukturą. Tutaj chodzi o wszystkie bieżnie, skocznie, rzutnie dla pchnięcia kulą. Chodzi o pewne wskaźniki, parametry, które muszą być wzięte pod uwagę. Jedyny warunek, jaki stawiamy, również jest zdeterminowany zadaniami, które przewidzieliśmy do realizacji na tym stażu. Szukamy absolwentów lub studentów ostatnich lat studiów określonych kierunków, czyli architektury, budownictwa i historii sztuki.
Czas na rozwiązanie zadań jest w obu przypadkach podobny. Studenci oraz absolwenci uczelni mają czas do 10 kwietnia. A czy po zakończeniu stażu znajdą pracę w urzędzie? To już zupełnie inna kwestia. W dzisiejszym wydaniu wiadomości to już wszystko. Żegnam się z Państwem i zapraszam jutro o tej samej porze.